Nazywam się Joanna Czapska i w imieniu agencji Partners International chcę Państwa serdecznie zaprosić na dzień otwarty, który odbędzie się trzydziestego września w godzinach jedenasta do siedemnastej do bardzo wyjątkowego domu. Znajdujemy się w Bielawie, pięć minut od szkoły amerykańskiej, rowerem, cztery minuty samochodem. Willa to dom z lat trzydziestych. Grube mury, piękne szprosy w oknach, wysokie sufity, sztukaterie, jodła francuska na podłogach. Został wyremontowany kapitalnie w zeszłym roku, więc znajdą tutaj Państwo wszystkie udogodnienia. Stolarka jest nowa, mamy klimatyzację, automatyczne podlewanie ogrodu, alarmy, kamery, garaż na dwa samochody. Dom doskonały do mieszkania albo do wynajmu. Również inwestycyjnie jest to bardzo ciekawa oferta, gdyż działka jest na tyle duża, że można odciąć tysiąc pięćset metrów i budować drugi budynek. Sam ten dom wynajęty za dwadzieścia osiem tysięcy przyniesie stopę zwrotu na poziomie powyżej siedmiu procent, a ten podbije, e, atrakcyjność inwestycyjną, e, tej nieruchomości o kolejne procenty. Więc jeszcze raz bardzo serdecznie zapraszam trzydziestego września. E, aby otrzymać adres, wystarczy zadzwonić albo napisać e-mail. Zapraszam, zobaczcie, jak wygląda dom w środku.